E, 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 e.
Witam was wszystkich we wtoreczek.
U, panie.
A wiecie, jaki to jest dzień? Jutro jest dzień przedpremiery dziurkacza, ekskluzywnego mojego pierwszego patentu, którego nie ma na rynku. Takiego, takiego nie ma. A wiecie, jaki jest plan na dzisiaj? Dzisiejszym planem jest pójście na rynek i znalezienie osób, które byłyby chętne do zakupu jego.
Modyfikowane. To nie jest ten plik. Tak samo jest index, index kropka json, tutaj się nic nie, znaczy index kropka J S, tu się nic nie zmienia, ale mamy nasz plik app kropka J S i tak, tutaj już mamy trochę więcej się dzieje niż w tej pierwszej aplikacji.
Lekcja hiszpańskiego. Sześć. To po hiszpańsku seis. Ach, dobra, ja wróciłem z dzisiejszej wycieczki. O czwartej, piątej wyszedłem. Obszedłem parę hoteli, aby porozmawiać z menadżerami o dziurkaczu. Wrzuciłem ciekawą sumkę. sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za ekscytujący, nie, jakie to powiedziałem? Eks... E, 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 ek, a, ekskluzywny. A dlaczego ekskluzywny? Bo nie ma go nigdzie. Takiego nie znajdziesz na Allegro, Amazonie. Jest taki jeden, jedyny. Uff, no. Promocja trwa do następnej środy. Tak więc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a później... Dobra, jestem oblatany. Trochę zmachany. Jutro robię aukcję na Allegro, także będzie trochę do roboty. I to tyle na dzisiaj. Tyle było. Trochę posprzątałem, umyłem podłogę, ale jest dobrze. Ciekawostka. Na naszych językach jest rozmieszczone dziesięć tysięcy kubków smakowych, lecz po dziesięciu dniach niszczeją i powstają nowe. No to dobrej nocy.